Oczywiście zostaje jeszcze cały czas kwestia, jak w ogóle pisać, jak się do tego zabrać, bo pisanie reportażu to nie jest taka prosta rzecz, że wsiadacie do komputera i po prostu zaczynacie pisać i tada, za dwadzieścia minut, czy nawet za trzy godziny tekst jest. Nie, z reportażem jest rzecz bardziej skomplikowana, dlatego że reportaż trzeba przemyśleć na bardzo wielu płaszczyznach, w związku z tym ten proces pisania i jak pisać w wielu miejscach zaczyna się w ogóle jeszcze zanim zaczniecie zbierać materiały i zanim zaczniecie rozmawiać z ludźmi, dlatego że jeżeli wymyślicie sobie jakąś koncepcję czy jakąś tezę, to dlatego potem zbieracie materiały, które Wam tą tezę albo obalą, albo ją pokażą, albo rozszerzą, czy rozszerzą wątek. Oczywiście też jest tak, że w ramach i w trakcie zbierania materiałów te całe koncepcje potrafią runąć całkowicie, potrafią całkowicie się odwrócić, ale to też jest ciekawe i to też jest temat do reportażu. Natomiast warto myśleć o konstrukcji, warto o tym, jak pisać, myśleć już dużo wcześniej, nawet podczas zbierania materiałów, podczas rozmawiania z ludźmi i podczas bycia w centrum wydarzeń, z którego chcecie zrobić reportaż. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, konstrukcja reportażu może być różnoraka. Wcale nie musi być reportaż chronologiczny. Oczywiście może być, natomiast wcale nie jest tak powiedziane, że koniecznie to musi być pierwszego dnia to, to, to i to. Albo najpierw było tak i tak i tak. Może zaczynać się dokładnie od końca, może zaczynać się od środka. Najważniejsze jest, żeby to nie było przypadkowe. Żeby to, że piszecie od środka, miało jakiś powód. Że potem wrócicie do początku, że potem skoczycie na koniec, a może zaczniecie od końca i pokażecie coś, co się wydarzyło na sam koniec, coś, co było jakimś niesamowitym przedsięwzięciem przy tym, co się, co się stało, a potem w trakcie, jak wasz reportaż będzie się rozwijał, to będziecie pokazywać wszystkie stopnie, które doprowadziły, że tak się to właśnie skończyło, a nie inaczej. Więc ta konstrukcja wcale nie musi być chronologiczna, wcale nie musi być oczywista. I to, jak piszecie i to, jak to wygląda, pamiętajcie o tym, żeby często zmieniać. Zmieniać wasz styl, zmieniać to, o czym piszecie. To znaczy, nie piszcie trzy razy pod rząd wielkich opisów przyrody czy miejsca. To będzie nudne, czytelnik się zanudzi. Przeplatajcie opis razem z dialogiem, wrzućcie czyjś cytat, pokażcie coś z innej strony, od ogółu do szczegółu albo na odwrót. Odpiszcie najpierw jeden dosłownie kamyk na drodze, na której stoicie, a potem całą okolicę. To jakby zależy zupełnie od Was, ale tak jak mówię, najważniejsze jest, żeby o tym myśleć przed i w trakcie cały czas tworzenia i pisania reportażu. Te rzeczy niestety nie mogą być przypadkowe i dobre konstrukcje i dobre reportaże nigdy nie są przypadkowe. To jest efekt naprawdę wielkiej, ogromnej ilości pracy włożonej w reportera w trakcie, przed oraz po napisaniu reportażu. Takie elementy stałe w reportażu, które są oczywiście niezbędne, takie jak tytuł, takie jak śródtytuł, lead, wprowadzenie, takie jak pierwsze, ostatnie zdanie, to są wszystkie konstrukcje, które nadają po pierwsze dynamiki waszemu tekstowi, a po drugie W jaki sposób wyznaczają takie kamienie milowe, takie punkty milowe waszego tekstu? Bo to właśnie czytelnik, to właśnie czytelnika zostawiacie z posmakiem waszego całego tekstu, które się mieści w ostatnim zdaniu. To właśnie wasze pierwsze zdanie ma przywiązać czytelnika do waszego tekstu i sprawić, że będzie chciał czytać dalej. To właśnie tytuł wasz ma sprawić, że on sięgnie po waszą książkę na półce wśród naprawdę setek tysięcy innych. I to też wszystko należy do was i to też wszystko należy do konstrukcji. Mówi się, że tak naprawdę takie rzeczy jak tytuł, jak śródtytuły wcale nie pisze się na początku. Takie rzeczy pisze się na końcu, pisze się dlatego, że wiele rzeczy może wam po drodze przyjść do głowy, dlatego, że wiele koncepcji może przyjść wam do głowy, różnych określeń, ciekawych gier słów. Bardzo, bardzo duża różnorodność jest. Czasami zresztą wasz bohater może powiedzieć jakieś zdanie albo jakieś wyrażenie, które idealnie będzie się nadawało właśnie na tytuł waszego reportażu. Także pamiętajcie, żeby tych elementów tak zwanych stałych w reportażu wcale nie pisać na początek, mimo że to się w jakiś taki oczywisty sposób narzuca. Natomiast jeżeli mówimy o tym, jak pisać, nie sposób nie wspomnieć o tym, jak korygować tekst. Dlatego, że A, to jest w ogóle cała historia z, ko- z korekcją tekstu, bo najlepiej jest waszego tekstu przede wszystkim nie poprawiać zaraz po jego napisaniu. Dlatego, że macie głowę nabitą dokładnie tym tekstem, dokładnie w taki sposób, jak go napisaliście, dokładnie w takim toku rozumowania. Jeżeli chcecie, żeby wasz tekst był w sposób dobry, dobry i raczej krytyczny poprawiony, tak, że będzie jak najlepszy, to pamiętajcie o tym, żeby ten tekst poprawiać przynajmniej na drugi dzień. A jeżeli macie czas, to najlepiej na drugi dzień, potem go zostawcie i zostawcie go na dłużej, zostawcie go na tydzień, na dwa, jeżeli tylko wam czas na to pozwoli. I potem wróćcie do niego. Zobaczycie, że wtedy jak wrócicie do tego tekstu, kompletnie inaczej będzie on wyglądał. Kompletnie inne rzeczy zauważycie, kompletnie inne rzeczy wtedy będziecie poprawiać w stosunku do tego, co zauważyliście na samym początku. E, oczywiście w redakcjach, dużych redakcjach, przy reportażach książkowych pracuje się z redaktorami prowadzącymi, który taką książkę jeszcze sprawdza pod kątem merytoryki i na pewno on Wam wiele powie. Natomiast nie oszukujmy się, tak nie jest zawsze i tak jest tylko przy dużych tytułach i wydaniach książkowych. To na Was jako reporterach pada też obowiązek bycia korektorem. Także bycie korektorem, bycie krytycznym korektorem jest też ważną cechą. Ja wiem, że każdy do swojego tekstu podchodzi jak, ach, to jest moje ukochane dziecko, moja naprawdę perełeczka, w związku z tym ja nie będę tu nic zmieniał. Nie, bądźcie krytyczni, nie bądźcie się, nie bójcie się ciąć. To jest w ogóle niesamowita umiejętność reportera, czyli umieć schlastać, ciąć bezlitośnie swój tekst. Ja wiem, że mnóstwo serca i mnóstwo pracy w niego włożyliście, natomiast bez sentymentów i <laughs> niestety tak trzeba do tego podejść, e, dlatego że umiejętność, dobra umiejętność reportera to jest skracanie tekstu i cięcie go i skracanie i zostawienie tylko niezbędnej esencji. Każde jedno zdanie, każde jedno słowo nawet Musi mieć określoną swoją funkcję w reportażu. Musi mieć jakiś konkretny powód i konkretny cel, dlaczego ono tam jest. Ono nie może być przypadkowe. Pamiętajcie też o tym, żeby wycinać takie rzeczy, jeżeli na przykład powtarzacie coś, jeżeli piszecie o pięknej drodze i pięknej okolicy dwukrotnie, to jest niepotrzebne. Tniemy, tniemy, tniemy. Umiejętność cięcia jest naprawdę szalenie, szalenie ważna. Jeżeli macie taką możliwość, dajcie swój tekst też do przeczytania na sam koniec komuś, kto Was będzie potrafił w sposób profesjonalny albo przynajmniej z dużą wrażliwością ocenić. Kto nie będzie koniecznie zapatrzony i Wam powie, że jest super, super, bo to nie o to chodzi. Bo dużo lepiej jest usłyszeć popraw te dwie rzeczy, które są naprawdę drobiazgiem i popraw te dwie rzeczy, niż to, że Wam ktoś powie, nie, jest super, nic nie zmieniaj, a potem ten tekst nie będzie aż taki dobry, jakby mógł być. Także pamiętajcie o roli korekty, pamiętajcie o tym, żeby prosić innych o pomoc i pamiętajcie o tym, żeby nie bać się tego tekstu zmieniać i ciąć. Natomiast ta umiejętność, żeby to wszystko skonstruować idealnie, tak żeby to było ciekawe, interesujące, trzymające w napięciu czytelnika, żeby miało fajne zwroty akcji, żeby miało zaskakujące zakończenie, wciągający początek, to nie okłamujmy się, to jest tylko i wyłącznie praktyka. Także czytamy, piszemy, piszemy, czytamy, czytamy, piszemy i tak w kółko. Dlatego, że tylko pracując nad tym, tylko mając dobry wzór od naprawdę świetnych mistrzów reportażu i tylko samemu osobiście ćwicząc i pisząc, i pisząc, i pisząc, i poprawiając swoje błędy, jesteście w stanie się nauczyć tego robić dobrze.